Cześć, tu Weronika, czyli Blue Sugar Cube, bo cukrzyca może być słodka. I dzisiaj, jak widzicie, jestem już gotowa do losowania z mikołajkowego konkursu. I właśnie były dwa zestawy. Kto widział na Facebooku, właśnie się zgłosił, ten wie, że w każdym zestawie można wygrać plakat z autografem Michała Jelińskiego, naszego słodkiego medalisty. I w jednym zestawie był filcowy notes, a w drugim skórka do Performy Nano, żeby można było tak ubrać swój glukometr. Jeżeli jeszcze nie macie, na pewno możecie zgłosić się do swojego diabetologa. Ja dostałam właśnie Performa Nano w poradni od swojego lekarza. W takim razie przystępujemy do losowania. Znowu mam magiczne pudełko, tym razem już świąteczne. I tutaj są one wypisane przeze mnie karteczki. Zamieszam. Najpierw będzie losowanie zestawu z notesem, bo był jakby no, dużo osób chciało notes, pewnie dużo osób ma już skórkę. A jak już macie i akurat wylosujecie skórkę, to zawsze możecie się z kimś podzielić. Też zrobić komuś prezent na Mikołajki, a sobie zostawić plakat na przykład. Wymieszane. Ja nie patrzę. I kto wylosuje zestaw plakat z notesem, mam już karteczkę. I to jest Agnieszka Jabłonowska. Proszę bardzo. Odkładam. Agnieszka Jabłonowska. Agnieszka, dostajesz właśnie plakat i filcowy notes. A teraz druga nagroda, czyli notes i skórka. Mam. Wojciech Szul wygrywa plakat i skórkę do Performy Nano. Także Agnieszka i Wojciech, jesteście zwycięzcami mikołajkowego właśnie konkursu. I ja chciałam Wam życzyć, no w ogóle wszystkim <laughs> diabetykom tutaj wesołych Mikołajek, bo jeszcze na życzenia świąteczne przyjdzie czas, więc na razie, żebyśmy się tak rozgrzali przed tymi świętami w ten mikołajkowy dzień, <laughs> 6 grudnia. Jakby no, życzę Wam miłego dnia, po prostu samych jakichś fajnych, drobnych prezentów. No i żebyście jak Już powoli przygotowywali się do tego obżarstwa i pamiętali o tym, że trzeba trochę <laughs> spojrzeć w glukometr i trochę spojrzeć w pompę. Ja zawsze niestety najpierw jestem taka grzeczna, dokładam sobie, tak, tu elegancko bonus, badanie kontroluję, a potem nagle wpadam w taki szał i zaczynam jeść i potem zawsze mi coś nie wychodzi. <laughs> W trakcie, nie wiem, Wigilii czy pierwszego dnia świąt. Zawsze niestety jest jakiś przypał, więc w tym roku muszę się postarać. No niestety to, co jest w Wigilię, to później jest cały rok, więc najlepiej by było, żeby mieć super wyniki przez całą Wigilię, to wtedy super wyniki przez cały rok. Ale na życzenia świąteczne i rozmowy o świętach jeszcze przyjdzie czas. Ja na razie życzę Wam super Mikołajek, super dnia, gratulacje dla zwycięzców i do zobaczenia na blogu, na Facebooku, na vlogu. <laughs> Do zobaczenia, cześć!